Dzisiaj jesteśmy w sklepie marki Bikor w Gdańsku. Do tej realizacji wykonaliśmy dwa lustra L E D o barwie białej neutralnej. Za chwilę zobaczycie więcej.
Tym lustrem pracuje mi się świetnie, z tego względu, że klientka jest oświetlona bardzo subtelnie, równomiernie i przede wszystkim i ja widzę, jaki efekt makijażu tworzę na bieżąco i klientka też może go obserwować. Nie ma przekłamania kolorów, kolory są idealnie odwzorowane przy takim naturalnym oświetleniu i, i co? I mogę każdemu polecić.